Moi drodzy, witajcie w Cinejerze. Dzisiaj mam dla Was kolejny wypad na event, na imprezę fotograficzną, gdzie bardzo dużo się działo. Jest to The Photography Show. W tym roku było w Londynie, w ubiegłym roku udało mi się dotrzeć do Birmingham, gdzie też nagrałem dość dużo materiału. W tym roku postanowiłem zrobić troszkę to inaczej, zamiast po prostu Wam puścić całe interview, spróbuję tutaj dodać troszkę moich przemyśleń i po prostu informacji, których może nie było w interview lub zapomniałem zapytać. Więc jest kilka rzeczy, o których powiem, których nie usłyszysz w samym interview.
So let, let's move down the, uh, down with sizes. This is sixteen to three hundred. That's very versatile. And this is uh, three point five to six point seven.
Yes, correct.
Okay, that's cool.
Yeah.
Okay, so who would you say this is for, and what mounts does it come in?
Yeah, so I guess it's kind of an all-in-one lens, really, this. It's 'cause it goes, I mean, it's an A P S C lens, so at the sixteen end, at the wide end, it's kind of in the low to mid twenties, depending on which camera you use. So it's, it goes quite wide. And then at three hundred mil, you're up at like four hundred and fifty mil-ish on an A P S C camera. So, so yeah, you can use it for anything from landscapes at the wide end, right through kind of portrait, street, right up to wildlife at the, you know, you can, you can genuinely shoot wildlife on this 'cause it goes to about four fifty mil equivalent. So, um, so yeah, birds, motorsport, sports, yeah.
Ten pozornie niewielki obiektyw to szesnaście do trzystu milimetrów, więc ogromny zasięg ogniskowy. Jest to coś nie, nieczęsto spotykanego, dlatego że ma to dość wąskie zastosowanie w życiu codziennym. Oczywiście wydawałoby się, że możemy użyć tego właśnie do wszystkiego, mając tak ogromny zasięg ogniskowej, ale prawda jest taka, że obiektywy tego typu muszą mieć jakieś kompromisy. Tu troszkę mówimy właśnie w tym interview, czy tej rozmowie na temat tego, że jakieś tam dystorcje są, zwłaszcza przy najszerszej wartości szesnaście i oczywiście przy trzysta też coś będzie, chociaż pewnie dużo mniej.
What about the distortions though? 'Cause obviously sixteen is very wide and three hundred is, is very far away.
Yeah. Yeah.
Um, so, um, there must be something, right? There must be some sort of, um, uh, distortion somewhere.
We correct, uh, distortion as much as we can optically, so in camera, but we also use in-camera distortion correction so that, um, uh, so if there is any sort of very minor barrel or pincushion distortion, the camera can sort that out. For, yeah, I mean, that's common on all lenses today. So, um, uh, so it, and that enables us to get the lenses smaller and lighter, because if you had to correct everything optically, then you're gonna end up with a huge lens.
Absolutely.
So, um, so I think most people would prefer to have a smaller lens.
Duża ilość soczewek, która znajduje się w tych obiektywach, powoduje, że to światło czy obraz, który przechodzi przez nasz obiektyw, jest zakrzywiany, jest odwracany. Różne rzeczy się z nim dzieją, ale do tego są właśnie tutaj używane szkła, czy raczej soczewki, które odwracają te wszystkie niepożądane efekty, co oczywiście zwiększa ilość tego szkła w obiektywie, co zwiększa jego wagę, co zwiększa cenę, więc trzeba tutaj się liczyć z tym, że jakieś ograniczenia musiały być i przypuszczam, że w tym wypadku też tak właśnie będzie. Troszkę się bawiłem tym obiektywem, nie jakoś specjalnie dużo, ale przy szesnastu milimetrach rzeczywiście była dość duża dystorcja, jeśli chodzi o ściąganie poduszkowe na bokach obiektywu. Przy trzystu milimetrach wydawało mi się, może się mylę, ale wydawało mi się, że była bardzo delikatna winieta, ale jest to oczywiście coś, czego nie widać na co dzień. Ja się doszukiwałem błędów, doszukiwałem się problemów i oczywiście im bardziej upchany ten obiektyw, jeśli chodzi o wartość ogniskowej, tym bardziej te problemy będą wychodziły. Nie jest to zły obiektyw absolutnie, jest to coś, co bym polecił komuś, kto szuka wielkiego zasięgu, ale powiem szczerze, że jeśli miałbym wybór osobiście, to bym kupił dwa obiektywy, jeden, właściwie nawet trzy. Jeden do szesnastu, jeden do trzystu, jeden gdzieś pomiędzy powiedzmy osiem, osiemdziesiąt pięć czy tam sto pięć milimetrów. Wiem, że to się oczywiście nie równa z tą ceną, nigdy w życiu się nie, nie zrówna, dlatego że ten koszt będzie o wiele wyższy kupując trzy obiektywy, ale osobiście wolę kupić trzy starsze czy, obiek-, czy używane obiektywy niż jeden, który ma tak wielki zasięg, ponieważ zawsze będą lepsze od tego, który ma wszystko naraz upchane w jednej paczce czy w jednym, w jednej obudowie.
I mean, I, I don't want to call it a compromise, but it, with this range, there has to be something, right? It doesn't matter what, what the lens is. Like you, you can't, you can't have something this far away from you and like twenty meters away and look exactly the same. It just does, the optics just don't work like this.
Yeah, right. Yeah.
You know, physics basically limit you.
Yeah. Yeah, yeah.
But yeah, this, this, this seems great. This is amazing. Like especially, yeah, yeah, absolutely.
Yeah, super small, super small.
Very light, very small.
Yeah.
I mean, this is something, uh, I get questions all the time. What do I buy to start with? And I always say get something with a bit of a range, maybe not up to three hundred initially, but if you want to see further, obviously I would go with something like this.
Yeah, it's, it's a really good like um, kit lens replacement. So if you have an eighteen to fifty on your camera that, that sort of came with the camera, it's a really good upgrade to go to that because it just gives you a bit wider and a lot tighter. So it gives you a bit of everything. So you can shoot anything with it. It's great. And, and you asked me about mounts.
Yeah.
So it's on E mount, L mount. So that's Panasonic full frame and Leica and Sigma. Uh, and, it, and then it's also on X mount, so Fuji users, and R F, which is great. So those four mounts.
And as far as I know, your new camera also uses L mount, right?
Uh, that's correct. Yep, yep, yep.
Yeah.
The, uh, the B F, yeah.
So you could use it on this camera as well.
Yes, correct. Yeah.
Brilliant. Okay.
Czekaj! Zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze.
No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.